Kononowicz?
Przestań, proszę.
A co sądzisz o Kononowiczu?
Znaczy wiesz, no jeżeli każdy robi taki content, jaki chce. I jeżeli oni się dają, no to się dają, no to wiesz, to jest ich sprawa. Takich ludzi nie oglądam, no bo dla mnie to jest trochę upadek społeczeństwa.
Ale przyjechałabyś na szkolną czy nie?
No?
Przyjechałabyś na szkolną? Ulicę Szkolną czy nie? Do Kononowicza na kawkę.
Ale po co? Ja się nie lubię śmiać z takich ludzi. No bo mnie to na przykład nie bawi, nie?
Znaczy wydaje mi się, że Kononowicz już jest taki, nie dość, że chory, to wydaje mi się, że strasznie samotny, nie? W sensie jest taki, wiesz, brakuje mu.
Ale szkoda mi takich ludzi, no bo wiesz, masz jedno życie.
No tak.
No jeżeli tak bardzo ci nie wyszło, no to jest mi naprawdę smutno z tego powodu. Bo ja wbrew pozorom przeszło twoje.
Mi też nie wyszło. Nie chcę. Ja piwko, nie, wypij se, serio.
Też.